Ej, oni pod trzy tysiące elo podchodzą, panowie, ty, to więc jest easy meczyk.
No tak, tak.
Przestań, kurwa, Jarek, to...
Daj spokój, ja jestem boty.
Dobra, skupka, skupka.
Jarek, ty masz dwa tysiące elo, a grasz jak trzy i pół.
I to mi się podoba, Bartosz, lecimy.
No ukry na dasie wiadomo, że pójdą na mida na kosy, nie?
Ja no,
Chodźcie, puścimy.
No nie no, stoją, dobra, drosak tu. Plecy dostał.
to łatwo na ukru.
Bez straty.
Więc Piotrek, idziesz longa, kup sobie kewa. Kup, kup se kewa.
No mogę jak chcesz, ale...
Pevor z Jarkiem idźcie na B, Saju idź na galę. Jeśli typy wyjdą longiem, wszyscy idziemy na A i się napalamy z nimi. Dwóch od respa i trzech z B S-a.
Good luck, have fun. Pevor, gdzie idziesz?
Dawać panowie, jedziemy.
Skakał, skakał. No ja na B pójdę. Nie widzę plato.
No.
Flash długa.
Flash długa.
Długa trzech. Smok na przejście.
Smok na przejście.
Smoka dał.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dasz mi boosta, Pevor?
Jest, jest. Trzech, trzech, biegnie, biegną. Ja daję smoka B S,
Nie chcę busta.
O, ja biało, ja biało.
Piotrek.
Wszystko macie tam.
Dasz boosta, Pevor?
Przebiegli, przebiegli, przebiegli.
O, dobra.
Dwóch albo trzech.
Ska skaczę do B S-a.
Kurwa. Roman.
No. Poczekaj, aż smok zajdzie. I walczmy z długą i z autem. Dwóch jest w B S-ie sto procent.
Ja jeszcze sprawdzę plecy ostatni raz.
Macie W S-ie macie defa.
Ja na windzie chwilę czekam.
No nie pierdol plecy teraz.
Rampa.
O, no. Long jeden.
Jeden od gali.
Co za menda.
Odbierz darmowe trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech wymianach na PirateSwap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod MAESTRO, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu MAESTRO, zyskasz dodatkowy trzydziestopięcioprocentowy bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe trzydzieści dolarów na wymianę.
Ty dasz mi hyper smoka może? On się odcina będzie.
A no dam ci, dam ci.
No, dziękuję.
Boję się, żeby mnie nie spalił.
Długa leży jeden.
Super.
Jarek, dasz mi flasha?
Tak, daję, do lewej.
Dawaj.
Smoka dorzuć galę.
To trzymam go jeszcze, będę się odcinał tutaj jak coś. Smoka daj, mogą zeskakiwać do respa.
Mhm.
Chodzą raczej.
Chodzą, chodzą, tam, chodzą.
Chodzą, chodzą.
Ale nie wiedzą o tobie, hyper
Może być dolny.
Chodź, chodź dolna, chodź dolna, dam ci flasha.
raczej.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze. Dwóch, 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 dwóch.
Dwóch bez.
Bombą.
Idę do gali. Jesteś Saju gala?
Flash i Pevor. Nie, jestem długa.
Nie, nie fleszuję, nie fleszuję.
A gdzie oni byli?
Besie.
Tak? Weź się coś.
O kurwa, słyszeli mnie teraz. Fleszuję górę, uważaj gala. Bez i...
Nie no, kurwa.
Nie no, bez.
No kurwa, jaki flash.
No mówię, uważaj.
Nice, Pevor.
Aj, kurwa.
Brawo.
Wyratowałeś, bo...
O, ale kurwa się odjebało.
Weź A W P, Pevor, co? Postrzelaj, hyper.
Jest na gali.
Gala cały czas.
Cofam. Daj smoka im głęboko, Hyper.
Wyskoczył mi da, cicho, cicho. Wyskoczył mi da, wyszedł mi da jeden.
Ja idę, idę, idę.
Jeden leży. Jeden, tylko jeden, uważaj B. A W P leży mi. Paka,
Patrzę, bo.
Jeden gala.
paka, fleszuje za plecy. Bartosz, podbiegnij, Bartosz,
Jeden gala.
Gala jest.
podbiegnij, fleszuje. Jest cały czas na midzie.
B leży jeden.
Do lewej mid jest.
Ładnie.
Nice.
Fleszuję trupa.
Nie widziałem.
Palił się na gali.
Na gala jeden. Przebija.
Bomba.
Może bomba, może wchodzić. Uważaj, Izak.
Mhm.
Mid to B.
Chcę flesza i...
Ale nie trafiony?
Mid to be smoke.
Kurde.
Chujowy smoke.
Ty, chodź tam i zawalczymy, czy nie?
Na gali.
Nie, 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 mida nie, trzymaj trupa.
Gala.
Gala, a, gala, a wchodzą galą wszyscy.
Gala.
W chuj, w chuj.
Wchodzą, wchodzą dużo, no.
W chuj.
Od respa idźcie, bo mamy longa.
Mhm. Idę, idę.
Pałka dajcie w pół, żebyście mogli przejść za B S. Ładnie, najdami grajcie.
Kładą.
Plantuję. Mogę wam dać flasha okienko.
Jeden leży B S.
Ja biegnę przez
Flashuję okienko.
Ja patrzę w środek.
Dawaj.
B S jest.
A, patrzę w plecy, dobra.
Super.
No.
Pięknie.
Smok na wylot do respa.
Gala tupie.
Reload mam.
Możecie ro- rotnąć, możecie rotnąć.
Mhm.
Pali się.
Może spadać. Może... Spadł chyba do respa.
Na midzie nic nie widzę.
Chyba resp jest. Jest resp.
Co?
A mać, jak on
Jeszcze jeden.
Leży B S.
zginął.
Leży dwóch.
A W P bierze moją z tego za A. Uważajcie, piko będzie was...
C T chodźcie razem, chodźcie, mamy longa. Chodźcie C T.
Microphone muted.
Długo idzie mnie zabić.
Uważaj pika w
Auto chyba, ty.
Gdzie?
Leży, no, no, no. Dwóch rampa.
B S leży.
B S last.
A nie, typy są jakieś dziwne, co to w ogóle jest?
Nice.
Oni nie mają longa, wiedzą, że ty chyba tam, bo tam ktoś...
Nie wiem.
Trafił mnie śmieć. Palę trupę.
No to w sumie...
Smok na bramę.
No zostaw, no.
Zostaw mnie tutaj. Jest, nie no, kurwa mać!
Ilu, ilu, ilu?
Długa, jeden, jeden.
Smokuję, Bartosz.
No nie wyszedł.
No nie, nie, dostał.
Możesz Saju cofnąć ogólnie stąd, cofnijcie.
Przesieję i cofnę, no.
<laughs> Kurwa ma.
Jak tam Pevor?
Cisza, nie wyszedł z długiej.
Ja pierdolony jestem. Tak, Jarek.
Nice.
Jeden strzela B cały czas, ja się chowam, Saju. Lepiej
Odpuśćmy
Co to?
bramie.
A, odpuśćmy atakę, dobra?
No ja głęboko
Yy, na midzie zeskoczył
Tak
długo gram.
Jarek.
teraz, tak teraz opuszczacie A, to Sajo może do Hypera i skróćcie trupa.
Xbox, Xbox.
Poczekaj, poczekaj. B to B.
Patrzę za W P-em. Mam, nic nie wyszło.
No, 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 trzymaj to.
Dostał za W P.
Kurwa.
Na razie nie wchodzą.
Krócę top mid.
Jadę jest przed bramą.
Flesza Pevor, Hyper.
Nie widzę top mida.
Nie. Oni w trupie dwóch jest.
Po twojej stronie patrzę za bramą może być.
Cio, cio, cio. Dolny. Leży jeden.
Paka.
Ta. Palę to.
To jeszcze jeden w trupie był.
Jeden po A W P jeszcze jest. Może być gala Pevor?
Nie.
Nie.
Nice.
Nie wiem, gdzie jest. Nie ma, nie ma tu nic, Bartosz.
Możecie zachodzić, Pevor.
O, może zachodzić albo w dolnym cały czas stoi. No gość z paką, kurwa, z granatem tu wybiegł. Nie było ciemno. No busta nie robią. Palę w pierwszej wysadzą.
Na biało.
Wesz, weszli Jarek, cofaj.
Flashuję. Flashuję jeszcze raz, flashuję za plecy.
Ja cofam, ja cofam, ja cofam.
Windowsa, chuj w dupsko.
<laughs>
Ej, galę uważajcie, dali smoka.
O, żyje. O! Są długa, ty co ty robisz?
Długa?
No, tak, no weszli długą.
No kurwa.
Przejmijmy galę. Albo walczcie. Gala, gala, dwóch. Ja palę.
I długa też jest.
Nice, Jarek. Ej, flash długa macie?
Dwóch długa, dwóch długa, blisko, blisko dwóch.
Flash długa! O, dobra.
Piotrek, uważaj.
Jeden leży.
Bez.
Gala. Długa.
To mnie no. Ja strzelam do ciebie, a heada dostaję.
Gala, gala, gala Pevor wchodzi jeden.
Daj sobie takiego smoka, jakbyś chciał może podejść do B S S U.
No poczekaj.
Żeby z gali cię nie widzieli.
Auto nie widzę. Smoke bez. Oni na gali są, wiesz?
Na gali są ustawieni.
Default. Jest default.
I drugi gala, nie?
Pewnie ta.
Gala.
Gala.
O, zobacz. No nie.
Ale to kurwa jest fenomen, co się wydarzyło.
No nie wiem, jak, jak, jak się stało, taka.
Chuj w dupsko.
Jak ja dostałem w ogóle.
O, żyje. Co ty robisz? <laughs> Nie mogę, taka afera tam na dół.
Na aferę chuj, nie.
Jarek wrócił do gry. O, żyje.
Pevor, daj, daj mi...
Co ty robisz?
Ja w szoku byłem.
Ja myślałem, że oni tu długo nie weszli, skoro Jarek tam przeżył, nie?
Tam.
Długa flash. Flash długa. Długa flashe były.
Masz dolny saju?
Mam.
Ja patrzę wam top mida.
Dobra.
Mhm. Chodź, ja ci dam, Izak, smoka dasz w pół, żeby ich zablokować. Dawaj, na pełnej chodź. Daj w pół tam czy coś.
Bez.
No już dali smoła.
Dolnego?
Nie, już, już palą, już nie, nie, nie ma jak.
Leży dolny.
Ja flashuję za B S.
Top mid jeden.
Kurwa!
Weszli?
Ta.
Tak.
B S, B S, dwóch. Jeden po głowie.
Weź się po głowie.
Tak, dwóch B S jest.
Roman.
Blok na galę plecy jeszcze.
Bomba leży.
Mid może być?
<laughs> Auto teraz przechodzi za B S.
Przyjdzie za B S.
Kładzie. Podchodzę, wiesz?
Aha.
Długa.
Nie wiem. Zachowałbym to chyba.
Możesz chować na lasta.
O, nie zachowam.
Gdzie jest?
Snajper. Chuj no trafił mnie.
Lewo, prawo.
Lewo.
Jest podsadzony?
Ładnie, Jarek.
Nice. Masz dolną?
Mam, dwóch, dwóch górny.
Podchodzisz? Tak.
Smoka tu daję w ogóle, odcinam ich.
Long mi wchodzi. Chciałem się odciąć.
Dwóch leży z długiej.
Pomagam ci, Izak.
Dobrze.
Patrzy, jebany pies.
Może wchodzić B?
Nie.
Cały czas dolny?
Oni kurny są.
Górny, dolny.
Oni daleko byli. Ja
Flash w respa.
Respa flashowali w ogóle.
skróciłem przez smoka, Jarek.
Jeden podchodzi.
Czysty, tak?
Ty k***o.
Co?
Nie widzę
Na respie jeden.
Cio?
trupa. Nie ma B, nie ma B. Raczej.
Do ciemni zeskoczył.
Ja patrzę.
Ja jestem od dolnego już do pomocy.
Long mogą iść?
Cie... Ciemnia leży.
Bomba.
Paka w ciemni.
Raczej drugi tu jest.
Bomba, bomba w ciemię, no.
Ty, no nie wiem, gdzie ten gość jeszcze.
Jest przed długą.
Chodzę sobie long.
Ciemnia. Nice.
Brawo.
Kurwa, no kusi, co?
O, on. Dawaj.
Kusi, kusi, kusiciel.
Jedźmy.
Z flashem chcecie?
No, no. A. Może skrócą, kurwa, znaczy w czterech będą, ale to...
Dawaj. Czysto.
Gala dwóch.
Gala dużo, gala dużo słychać.
Mhm.
Dawaj, dobra, dawaj smoka.
W chuj.
Daję smoka od razu.
I na łoku podejdziemy sobie. Spoko.
Ty plecy nam robi nawet gościu. Ja czekam na niego.
To, za, to zostań, Jarek, no.
Potrzymasz?
No.
Na łoku sobie podchodzi, ja patrzę wam. A, widział mnie? Pan na mnie patrzy. Patrzy.
Dwóch w B jest chyba.
Dam flasha. No prawo.
Auto, auto jest cały czas.
Auto. Leży B, auto leży.
Auto leży.
Dawaj, dawaj, trzeba przejść.
Flash masz, czy nie?
Nie.
Ja zajdę tego mida.
Czekaj, teraz flashuję.
Dawaj.
Podłożyć.
Nad nas, nad nas.
A Gandalf, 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 Gandalf. Podłóż bombę tylko w besiach.
No, nie mogę, bo mnie ktoś blokuje.
Gala leży. Gdzie jest?
Gandalf.
Jest Gandalf.
Ku... No.
Jest C T.
Podjeżdża cię.
Dojechali mnie.
Pierdolę, no. Czemu wy idziecie,
Jak ja cię blokuję?
O.
czemu wyjdziecie do prawej, a nie w B S? Tak się zastanawiam.
No ja idę do prawej, a Sajo, nie wiem, mówię, że ja go
Ja, spe, ja, spe,
No, no chciałem skoczyć w B S, ale ktoś był
blokuję, jak ja do prawej cały czas biegnę.
ja, bo, bo ja specjalnie się strzelałem z nim, żebyście weszli w ten B S, no z nim.
przytulony do mojej prawej ręki i nie mogłem skoczyć.
Może long teraz side.
Dobra, podejdźmy tą galą, no.
Chodźcie galo, chodźcie galo.
Ja mało daję na rampę, będę dawał.
Dawajcie.
Masz dwóch od B jest.
Daję mało.
I oni w ogóle B nie trzymają, co?
A wupa, k***a, na longu.
Ja
Flashuję A W P.
Tego to się nie
chuj tam skaczę do respa.
Boom.
spodziewałem.
No, no. No.
Środek.
Jest.
Dwóch long.
Dwóch long.
Oni jak takie kurwa mięso armatnie, słysz, słyszą smoka mid to B, idą w dwójkę walczyć na środek, odpuszczają B w ogóle. Chyba że kurwa tam przegrało.
Nice try.
Uważajcie na boosta galę, proszę.
No to ja dam smoka
Ja dam
Mhm.
Kurwa ty.
flesza na nich.
na mid.
Daj Paweł pierwszego. Chyba że
Uważajcie, boost gala.
Kuli, mogę ci dać flesza, jak chcesz. Daj trzy dwa B, y, pasza.
Drugi smok będą rzucili właśnie.
Jarek, daj trzy dwa B.
Czekaj, najpierw spalę może, co?
Nie, ja ci dam flesza, zajmiesz mu.
Dobra, no.
Daj smoka, Jarek.
Czekaj chwilę, bo kurde, mam teraz klasik, zmieniłem na klasika.
Widział mnie, no widział mnie, przebieg do prawej, no.
Nie wiem, czy się... Nie wiem, czy mi siądzie on, powiem ci teraz.
Fleszuję mi, ale mógł wiedzieć.
Biało. To może być słaby
Nie
Nie trafiłeś. Ja cofam, ja
smoke.
siadł, nie siadł.
cofam, ja cofam, cofam. Dorzucę zaraz.
Ale bramę.
Daj smoke.
Gramy dalej te trzy dwa B.
Tak, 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 tak. Do lewej jest.
Dobra.
Flashuję do lewej.
No.
Daj smoka.
Long, ale kurwa mać.
To musimy grać.
Auto uważajcie.
Czy stąd tu?
E.
B S, zero ma na B S, zero ma. Czemu wy nie wychodzicie?
Hajkuję go.
Auto jest, no.
Auto.
Pevor, nie mogłeś tego smoka rzucić. Ładnie.
dziesięć.
Auto był.
Pierdolił już stąd.
Nice try.
Mogłem dać, tylko no powiedziałeś Jarek, żeby dał, no to już się nie wcinałem, nie?
A.
Znaczy nie, nie, no Jarek dał, ale potem drugiego miałeś jeszcze, nie? Żeby od razu.
Dorzuciłem. Ja miałem tysiąc trzysta, nie?
No i Bartosz.
Fleszuję sobie do prawej.
Czysto, czysto, Bartosz.
Jest, piach, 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 Jarek! Piachu.
Jeden mid, jeden mid do prawej. Przebiegł.
Leży piach.
Super.
Daj smoka C T.
On mógł wyjść na pochylenie na rampę.
Dwóch jest, dwóch! Jeden leży, jeszcze jeden w B S jest.
Patrzę ci lewo.
Idziemy?
Leży dolna. A W P.
B S, B S.
Leży jest, no.
Ja z gali idę.
Weź A W P skądś tam.
Nice.
A W P dolna trupa? Idę po nią.
Dam tu fleszę, Bartosz, czy nie? Dobra, bas.
Nie. Ja, ja fleszuję.
Dobra.
Ładnie, Jarek.
Patrzę ci tą galę jeszcze.
Jeszcze gale.
Ja daję trzy dwa B zaraz. Na fejka.
Dobra, wypalę galę, jakby na blisko stali.
Nie, nie ma, nie ma.
Jarek blisko B podszedł w ogóle, nie?
Ale przy, przy smoku, wiesz?
Chodźmy B może.
Ale czekajmy jeszcze chwilę.
Jeden gala, jeden długa, no to jeden B raczej.
No to idziemy B. My idziemy B już.
Mhm, jeszcze do Jarka.
Go trupem, na pełnej, no.
Jarek, podchodź C W, bo pierwszy.
Chodźcie.
Do lewej flashuję wam. Sprawdźcie wszystko.
Auta nie ma.
Dobrze.
Gala?
Może być nasz resp?
Za bramą nie ma.
Masz dolny?
Nie.
Miał.
Dwóch.
No nie ma co ich szukać, ty. Generalnie.
Na dwóch jest. Nie są.
Dolny mógł wejść.
Top mid jest.
Jest dolny.
Ja auto.
Dolny jeden jest?
Jest dolny. Ta, ta.
Leży auto.
Dolny i top mid.
Dolny i top mid prawy.
Tak, dolny i top.
Leży top mid.
Ja temu dolny.
Jest to Pevor?
Długa walczą.
To już na gali.
Może wykorzystasz Pevor, Pevor teraz.
Zajebisty timing mam, no.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden na longu, widzimy, jest.
Chodźcie galą, chodźcie galą mimo.
O, no wchodzimy, wchodzimy galą na łoku.
On jest kurwa na B S-ie default.
Ma, Maka?
Jeden gdzieś w piachu jest. Jeden w piachu, możecie wchodzić tym A. Jeden w piachu,
Tak, idziemy.
Na Romanie był gdzieś do lewej
ja longa jednego zabiłem.
Zaraz, zaraz, zaraz.
tam.
Cały czas na longu jest typ.
Palę, co palisz?
Ale Roman.
Saju, idziesz do nas?
Tak, tak.
Razem, panowie.
To się Izak na ciebie do lewej, Izak. Na ciebie flash do lewej.
Rampę do...
Dwóch, dwóch long. On typ już tam cofnął.
To, to ten gość, to ten gość, no czysto macie
Mam
Tak, to ten gość.
bombsite.
na galę.
Ja będę pikował tego longa, wiesz?
Kurwa, ej, gość pierwsze tempo się wpierdolił na guza, no.
C T jeden idzie.
Jeszcze jeden long, Jarek. M-kę miał.
Jeden C T.
Jest blisko.
C T coś rzuca.
Microphone muted.
Dwóch od C T.
Ga długa, długa i C T wyszedł. Bomba na galę.
Bomba na galę.
Okay.
No wiem, że bomba na galę, no.
Smoke gala, oni obsrani są. Mid to B bym zagrał na nich od razu.
Bomba, bomba w respie.
Weź pomarańczową pakę, grajmy mid to B. Daj mi Jaro smoka, ja dam tego smoka.
B pod B.
Tutaj.
Gali nie ma.
Jesteś.
A grajmy szybciej.
A galę mamy zajętą?
Chodź, chodź Paweł do nas.
Dobra, to idę, idź do, idź do Hypera, ja pójdę do was.
No idę już.
Daj mid to B i po prostu walmy plus W w
Galę sprawdzał!
Blisko.
Jebacz go, chodź.
Smoka nam dali.
Kajku, wysadzam, to uważaj, uważaj.
Brama blisko, brama blisko, brama blisko. I pod oknem, i pod oknem, pod oknami, pod oknami.
Leży jeden.
Leży.
Nice.
Nice.
C T jeden.
Zabijesz go?
Za smokiem, jest za smokiem.
Oni nie mają pieniędzy, jak ich ogólnie dojedziemy, to mają ostro przejebane, nie?
Ja już huntuję.
Chcesz pikować B S, to ci mogę flashnąć.
Nie, nie. Wydaje mi się, że jeden na galę ucieka, bo na długą. Gdzieś tam topał.
Ja respterro jestem.
Ale powoli.
Raczej długa.
Oni muszą być w anarchii.
Jest w picie, w picie jeden. A W
Jest
Dawaj
P.
Anarchia czysta.
najda.
picie, jest picie. Ja defleszuję go.
A W P w picie.
Dawaj najda.
O kurwa. No zjebałem, nie trafiłem flesza.
Zabijemy.
Kurwa, już go miałem. Pięć kapa.
Dobra, to...
Gala,
Proszę jeszcze raz.
Uwa- uważajcie mi, uważajcie mi.
gala, gala, gala są. Ja daję smoka już od razu.
Mida dojechał, Mida dojechał i dolny jest.
Ja patrzę B S za wupem.
Ja bym, ja bym...
No daję smoke na przejście już.
Dojechał, no.
Czysto.
Pchajcie już, możecie pchać.
Możecie pchać
Nie ma kto pchać tam.
Cofnęła W P, cofnęła już na galę będzie, z gali będzie.
powoli. Ale smoke potrzebny, znaczy trzeba.
Dałem.
Proszę do prawej ci, Izak.
Ja na łoku, na
Skanuję.
Proszę do prawej.
łoku idziemy.
A na łok możemy iść.
Ja na łoku.
Spokojnie, na łoku idziemy. Ja, ja spalę galę, Piotrek, zaraz.
B S. Lecz za plecy.
Nie mam.
Dobra.
Mimo pali już tą galę, ja palę screama.
Zapalę galę.
Gala, gala, gala.
Jeden za B S-em, za B S-em blisko.
A P.
Bez leży.
Ładnie. Uważaj long, Piotrek.
Nice, Jaro.
Yy, Jarek.
Gala, jeden, jeden gala.
Gala jest, gala, A W P cały czas, no. Chowany leży.
Długa.
Long A W P.
Gala. No kurwa!
Long A W P.
Nice.
Jarek zajebiście.
Nice, Jarek.
Uff.
Jaro.
Ale ten teczek chodzi.
Super.
Ładnie.
Kurwa, fa.
Podchodzę.
Daj mi Izak Polaka jeszcze.
Nie, ja spalę.
Ej, czas.
Galę głęboko.
Rzućcie smoka lewo, lewo na mid i trzy dwa B. Rzućcie dwa smoki, lewo, prawo i wyjdziemy galą po prostu z fleszami.
Ja dam lewo, ja dam lewo.
Uważajcie, skrót, nie mamy trupa, nie?
Uciekł, uciekł.
Long cały czas jest typ na krótko long.
Flash na galę, szybko, bo nie wiem, czy blisko na schodach go nie ma.
Daję smoka do lewej.
Fleszuję jakoś do prawej.
Ja fejkuję long wyjście.
To ja daję mi to B.
No, uciekł, uciekł głęboko. Ej, na galę, tak?
Do was.
Galą.
Tak.
Ja palę, ja spalę C T. Gotowi?
Czekaj, smokuję na wyjście. Flashuję górą raz.
Mida walczyli, mida walczyli, wyjdźmy teraz.
Poszło, go. Boom. I flashuję długą.
O nie, to się potrącił.
B S leży.
Super, super.
Flashuję Romana, flashuję Romana.
Dawaj, dawaj. Nie ma, jest. Super, nice.
Nice.
Długa jeszcze jeden raczej żyje, czy nie?
Plant na galę.
O, może żyć. Albo do typu z longa.
O, <laughs> dostałem dwa hity.
Ej, w, ej, w ogóle, słuchajcie, pięć rund pikuję longa i pięć razy typa zabiłem.
No tam musiałem cię przesiać.
On się wkurwił.
Ba- Bartosz, dałeś tam enter chyba kurwa w każdej rundzie, nie?
A ja mam taką bekę mam z tego typa, kurwa.
Serio.
C T nie ma.
Oni nie
Pójdę długą złapać.
Chowają na respie.
mogą mieć za dużo siana. Może Bartosz pogoń z tym z sto H P.
A, idę, idę.
No też będę szukał.
Dobry flash Jaro, tam zakrył się łapami.
No.
B nie ma, jest B jeden.
No, zajebiście, Jarek, że...
Leży? Jeden.
Dobrze.
Drugi też pewnie tam jest.
Wolny czysty, czy...
Od resp jest. Dobra, znowu grałem powoli. Jarek boost, nie?
Co?
A może z prawej strony chcesz boosta, tylko żeby dolny złapać?
Mogę ci dać.
Tylko jak wchodzi typ, czy nie chcesz? Jarek, tak?
Wiesz co, jeb przez bramę go, jak będzie przebiegał. Taki to hitnę go.
No dobra, no, no ale boosta zróbcie i tak.
To zeskakuję na dół od razu.
Tak, tak, dawaj. Trzech środek, czterech nawet. Może środek jechać. Trzech albo czterech nawet.
Scout celowany był, albo W P, nie wiem, scout chyba.
Ja flashuję tutaj top mid.
Ja daję smoka na bramę.
No to długo możemy zająć.
Dolny leży.
Długo nie patrzyli.
Wyszedłem longiem, wyszedłem longiem.
Górny skrócił.
Chodźmy teraz longiem już.
To go, go, go długo, go długo, no.
Izak, dam ci bombę, co?
No.
Flash na sprawdzenie długiej poszedł.
C T skakał.
Na oko
Mogę dać smoła.
Po, po, podchodź pod ścianą, tak.
podchodzimy.
Dam smoka.
Ja, ja wychylam, jest smoke. Ale masz drugiego dorzucić.
Mogę flesza do lewej, do prawej dać, jak coś.
Ja flepuję na ciebie, spokojnie, spokojnie.
Chuj, Luka, Luka jest.
Scout jest w B S-ie, B S-ie scout cały czas.
Flashuję do prawej.
Uwaga, plecy też zaraz.
Patrzę, patrzę te plecy,
Blisko leży.
Nice.
patrzę plecy.
Ja flashuję B S, flashuję B S, palę galę jak coś, bo...
Dwóch jest bez. Bez i Scream.
Palę drzwi, palę drzwi, palę drzwi.
Gala jeszcze i za B S-em.
Palił się.
B S, B S.
Leży, nice.
Nice.
Aj.
Super panowie, kurwa.
Ładnie.
Nice, ale ładnie.
Zajebiście. Dobry comeback.
Panie rozważnie zagraliśmy, na spokojnie.
O.
Ale oni tragicznie grali w ogóle.
Było, nie było paniki.
Powinniśmy to do pięciu wygrać, uważam.